Z kawą Darvea zetknąłem się pierwszy raz prywatnie w samym sercu Beskidu Niskiego. Palarnia Darvea wspierała pewną akcję charytatywną, w której brałem udział i serwowali kawę w, na jednym ze wzgórz. Kawa była pyszna, więc gdy w firmie w Jagiellońskim Centrum Innowacji szukaliśmy dostawcy kawy do nas, do biurowca i dostawcy ekspresów, palarnia Darvea była naturalnym wyborem. Firma dostarczyła nam ekspresy Franke, dostarcza nam świetnej jakości kawę, a także wdrożyła nam system telemetrii, który pozwala rozliczać tę kawę na najemców budynku. Tutaj u nas działa kilkanaście firm i każdy delektuje się tą pyszną kawą. Wybraliśmy kawę polską, bo wierzymy, że co polskie to dobre, a ta jakość była już przez nas wiele razy sprawdzona i naprawdę ją polecamy.